No dzień dobry. Dobra, słuchajcie, kolejny, kolejny update z pasieki podczas zimowli. Ja już oczywiście mam tutaj pszczółki obstukane, że tak powiem. No i w sumie nieźle. Aktualnie jest dwudziesty chyba pierwszy albo dwudziestego grudnia, jeśli dobrze pamiętam. <clears throat> Grudnia, stycznia. W związku z tym, w związku z tym co? No mrozy mamy prawdopodobnie za sobą. Teraz mieliśmy dla tych, co oglądają później i się nie orientowali, giga mrozy, a mianowicie no tak minus dziesięć, minus piętnaście przez jakiś tam okres czasu, to było chyba, chyba około dwóch tygodni. Eee, no i co? No i bałem się, że generalnie też opady śniegu były i obawiałem się, że no coś się stało złego na pasiece. No, ale nie jest źle, to znaczy też nie jest idealnie, tak? Żeby nie było, więc w sumie, żeby już nie przedłużać, nie przedłużać, mam, coś nie umiem się wysłowić dzisiaj, przejdźmy na przednią kamerę i pokażę co i jak. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na pasiece, bardzo fajny widok, jak widzicie, wszystko w śniegu. Te ule generalnie mamy, wszystkie ładnie sobie funkcjonują, to znaczy był odgłos po, po stukaniu. Czasami słabszy, czasami, czasami mocniejszy, w zależności od tego, jak się zawiązały pszczoły, to znaczy gdzie aktualnie przebywają. Ten ul generalnie obstawiam, że jest kaput, bo to już ostatnio było, czy ostatni miesiąc, półtora to był ten mieszaniec, znaczy łączone z paru uli <clears throat> i ten nie dawał żadnego sygnału. Ten na samym końcu jeszcze go obstukam, bo też wydaje mi się, że tam może być ciężko, cienko. Znaczy o tyle dziwne, że tam tej pszczoły było całkiem sporo, tak? Znaczy z jednej strony też jest on najbardziej wystawiony na wiatr, ale to mimo wszystko jest styropian, więc, znaczy styrodur, więc raczej to nie powinno w ogóle mieć jakby znaczenia. No ale też tam nie dawał jakoś sygnału, a przynajmniej nie słyszałem. Może jeszcze raz spróbuję, jak nagram filmik, co i jak będzie. No i co? Czekajcie, bo mi się gimbal tutaj wrócił. Dobra. To po drugiej stronie tak to wygląda. Wszystkie ule tutaj ładnie funkcjonują. No i co? No i tyle. No, dają sygnał. Znaczy yy, dla tych, co dla tych, co yy, nie wiedzą, o czym w ogóle mówię, yy, czy żyją pszczoły w zimowle, można sprawdzać różnymi sposobami. Od termowizji po, po ten włożony pod powałkę termometr elektroniczny, dajmy na to, który po prostu daje wam online sygnał. Można też podejść do ula, stuknąć parę razy i ucho koło wylotka mieć. Jak ul żyje, no to powinniście usłyszeć szum. No raczej mała szansa, że nic nie usłyszycie. Albo jesteście głusi, albo nie wiem, jest głośno. Czasami ten szum jest bardzo, Bardzo nikły, bo dajmy na to pszczoły uwieszą się tutaj, o tutaj, a wylotek będzie, wylotek jest po drugiej stronie i no naprawdę czasami ledwo co słyszycie. No albo może to też znaczyć, że te pszczoły też już dogorywają, nie? No bo jakiś tam szum będzie, aczkolwiek z reguły jak pszczoły już są na... coś im nie pasuje, to powinny same siebie szumieć. I to w taki dosyć nietypowy sposób, taki, taki, taki zdenerwowany. No jak ktoś nie wie, o co chodzi, to, mm, no to trudno to opowiedzieć. No ale nie o tym i z reguły to jest w sezonie, tak? Podczas zimowli raczej albo spotykam po prostu brak dźwięku, albo dopiero po pukaniu. E, <clears throat> ale dobra, jeszcze parę rzeczy. Jak widzicie, jest tu siateczka Boża. Tak przeglądam, jeszcze nagrywam to na filmiku, jak będę montował, może gdzieś zobaczę. E, ale nie widzę żadnych tutaj jakby przewiercywań, znaczy dziur żadnych nie widzę. No nie licząc sam to, co już zareperowałem, co, co sam przetarłem przez przypadek, jak oczyszczałem wlotki. No ale tutaj żadnych nie widzę. A to oznacza jedno, e, myszy się nie dorwały. Myszy się nie dorwały, chociaż w jednym ulu, a mianowicie, słuchajcie, tym, tym albo tym jest z, z przodu wylotka. Jest taka jakby śród, śród taki dosłownie i obstawiałem, że, że tam faktycznie może mysz weszła i na początku też jak oczyszczałem ten śród, bo on zamarzł, myślałem, że tam jest mysz i w ogóle, ale no nic się nie ruszało. Pszczoły jak obstukałem, jakby dały sygnał, więc stwierdziłem ok. No, aczkolwiek dziwna sprawa, bo mówię, no obstawiałem, że tam będzie mysz, bo tam też jeszcze był część plas tego, część zatwór maty było, nie? E, Więc obstawiałem, że, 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 że tam jest myszka, ale chyba nie ma, no bo no nie widzę żadnej, żadnej dziury, tak? Tutaj no, nie ma dziur, nie widzę przynajmniej. Dźwięk był, można powiedzieć, że zimowla idzie ok, a w nowym sezonie już należy powoli myśleć o nowym sezonie, no bo tak naprawdę jeszcze półtora miesiąca i już zaczynamy prace pasieczne, bo teoretycznie zobaczę jeszcze, jak będzie ciepło, ale no wypadałoby jakąś tą siatkę zdjąć i wyczyścić dennicę, tak? Tylko że słuchajcie, jak ja zdejmę tą siatkę i będę czyścił dennicę, to będzie później upierdliwe założenie tej siatki znowu. Więc yy, będę chciał to tak wyoscylować z czasem, żeby jednocześnie to już był koniec zimowli, żeby te myszy już nie wchodziły, ale jednocześnie, żeby, żeby, żeby to w miarę szybko zrobić, tak? Normalnie to bym czyścił nawet jakoś na dniach, bo za dziesięć dni, znaczy za dziesięć, co ja bredzę, za trzy dni mamy ocieplenie do dziesięciu stopni, nawet piętnastu podobno.
Um, więc wtedy mógłbym oczyścić tę dennicę, aczkolwiek e, nie, no to by było za szybko prawdopodobnie. E, dopiero w lutym chyba, jeśli dobrze pamiętam, czyściłem tę dennicę. No ale jeśli teoretycznie mam założoną tą siatkę, to to, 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 to co? No to chyba nie będę jej zdejmował. To znaczy przetrzymam te ule do gdzieś tak połowy marca. Może jeszcze wtedy jest w miarę zimno, to znaczy one już, marzec to już jest rozwój, tak, wiosenny, żeby nie było. Kiedyś się ule otwierało dopiero na Wielkanoc, z tego co słyszałem. Ja tych czasów już nie pamiętam, bo to było dawno temu, dawno, dawno temu. Eee, no i tyle, nie? No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Tak czy siak. E, żeby już nie pierdzielić cały czas, bez sensu, bo tutaj za bardzo nie ma co pokazywać. E, konkluzja z tego filmiku jest taka, słuchajcie, że ta siatka, którą zastosowałem, jest giga. To znaczy ona naprawdę powoduje, że nie ma myszy. A, a przypominam, że ja rok temu, słuchajcie, to ja praktycznie dramat i dramat i to, to było w ogóle, to nie było co zbierać, tak? Znaczy no było, ale z pasieki chyba wtedy miałem czterdzieści pni. No, no mało zostało, dwadzieścia. No bo, no bo myszy totalnie zrobiły kipisz i to było na zasadzie, to, co to było w ogóle, te, te, te ule ledwo co się podniosły, tak? No ale na szczęście doszły do fulla i no i ładnie zazimowały z tego co widzę, no bo no tam dwa ule prawdopodobnie będzie, będą straty, ale no ale, no ale to i tak jest okej, tak? <clears throat> W porównaniu do tego co było zimą poprzednią, to, to jestem bardzo szczęśliwy. Dobra, słuchajcie, dajcie suba, łapkę w górę, zapraszam do grupy, zapraszam, znaczy link do grupy w opisie, e, komentujcie i tak dalej, dajcie znać jak wam idzie zimowla. No i w sumie kolejne filmiki na pewno niebawem będą, już jeden kręcę, w sumie dwa, jeden o pszczelarstwie, a drugi z roślinkami. Wiem, bo ostatnio popatrzałem na kiedy ostatnio z roślinkami wypuściłem filmik i to było dawno temu, to było chyba jakoś po wrześniu, jeśli dobrze kojarzę. Sorki, wiem, wiem, powinienem. I kręcę już, tylko że kręcę, żeby był bardziej taki soczysty ten filmik, więc trochę mi to zajmie. Po prostu, bo rośliny rosną, tak? E, dobra, słuchajcie, dzięki, na razie, trzymajcie się, cześć.